Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale. No i dzisiaj ponownie będziemy grali. To się często nie zdarza na tym kanale, ostatnio jakoś wyjątkowo często. No ale znowu jest okazja, ponieważ znowu mamy nową, fajną grę na C sześćdziesiąt cztery, grę pod tytułem Robot Jet Action. Dzisiaj rano oglądając sobie YouTube'a trafiłem na właśnie ten oto film na kanale C sześćdziesiąt cztery Portal z reklamą tej gry. Tutaj na tym filmie jest mowa o, o wydaniu kasetowym tej gry, ale już w tym momencie mamy takie wydanie cyfrowe. Na stronie C sześćdziesiąt cztery Portal mamy podstronę poświęconą właśnie g-, tej grze, grze stworzonej przez Tomasza Carriona Mielnika z muzyką Kamila Jamera Wolnikowskiego. Tutaj, jak mówię, polski opis, e, tego, mm, tej gry, no i przekierowanie na stronę Carrion sześćdziesiąt cztery itch kropka i o, skąd możemy grę sobie, e, pobrać. E, Możemy ją pobrać za darmo, jesteśmy zachęcani co prawda do wsparcia, ale generalnie opłata nie jest wymagana. No i co, słuchajcie, odpalamy i ratujemy, e, świat. Pewnie ja to za bardzo nie uratuję, ponieważ, e, no nie umiem grać, e, a to jest taka jeszcze arkadówka, czyli coś, co zdecydowanie nie jest, słuchajcie, e, <laughs> z mojej ulubionej kategorii gier, ale popatrzymy sobie, popatrzymy sobie, co ten Carrion nam proponuje, co dla nas stworzył. E, z-, jesteśmy zapewniani, słuchajcie, tu mamy właśnie historię o tym, e, jak to musimy uratować Retro Games Land, tak, przed jakimś atakiem, e, robotów, e, z kosmosu, którzy chcą o, ukraść jakieś nam klejnoty, tak? E, no, ale jest jeden, jeden sprawiedliwy. O, czekajcie, słyszycie dźwięk w ogóle? Chyba powinniście słyszeć. E, no właśnie, jest jeden, e, robot, który może nas uratować. No i ten robot ma jeszcze dodatkowo jetpack, który ma mu w tym pomóc. Więc no, będziemy sterować robotem z jetpackiem i będziemy musieli zebrać wszystkie te, e, ko-, klejnoty przed tymi robotami, które chcą je ukraść. No słuchajcie, no widzicie, bardzo ciekawe intro już na samym wejściu, mm, jak na grę, która w gruncie rzeczy no, jest jednoplikowa. Mm, no, jest to dość efektowny start na tą grę. Ładny też obrazek Carriona na sam początek, a to właśnie my i to właśnie my będziemy ten świat ratować. Dobra, odpalamy.
Ja odpalam na Ultimate. Autorzy zapewniają, że ma to działać na wszystkim. Od prawdziwych komodorków przez emulatory, Ultimate'y, Maxi, Mini i tak dalej. No i słuchajcie, gra jest generalnie no prosta bardzo. Mamy do dyspozycji pięć światów, trzydzieści pięć plansz, z tego co tam gdzieś wyczytałem. No oczywiście ja ogarnąłem chyba na razie po jednej, w niektórych może po dwie. Monsterland Planet, no przeskocz, przeskocz. Dobra, Rix Planet, Classic Planet, Bubble Planet i Flashback Planet. Każdy z tych światów nawiązuje, słuchajcie, do jakichś gier retro podobno. No zacznijmy sobie od Monsterlanda. Teoretycznie pierwszy, nie wiem czy najłatwiejszy. No dobra, czyli to jestem ja. Wciskając przycisk odpalam tego jetpacka, mogę wtedy lecieć, ale oczywiście jetpack ma ograniczoną możliwość. Tam widzicie ta kreska, co mi tam rośnie po prawej stronie. Jeżeli podjadę do samego końca, no to wtedy moc w jetpacku, energia się kończy i zaczynam spadać. Oczywiście ona się za chwilę może odbudować, ale no nie mogę tak latać sobie bez końca, co jest troszkę utrudnieniem niewątpliwie. Uo. Dobra. Okej. No i co? Mam zbierać te... Mm, akurat w tym etapie to są gwiazdki, bo to różnie będzie. Za chwilę sobie przejdziemy do pozostałych... Oj, kurczę. Etapów. No i tutaj pierwsza rzecz, która <laughs> no jest uciążliwa dość w tej grze, a mianowicie jak stracimy życie, musimy zacząć od nowa. To nie jest tak, że możemy kontynuować. Niestety. No a stracić życie możemy no zarówno w zetknięciu z tymi robotami, jak i poprzez, słuchajcie, zetknięcie z tymi kolcami czy gwiazdkami, które mi tu migają, więc to nie jest takie hop-siup. No i co? I teraz muszę tam lecieć, żeby tą gwiazdkę... O, o, dobra. I widzicie, tu już nie muszę zbierać dalej. No mógłbym oczywiście, żeby zdobyć więcej punktów, ale mogę przejść do drugiego etapu, to spróbujmy sobie przejść do drugiego etapu. Zobaczymy, co jest dalej. No i powiem wam, że te etapy, no, do najłatwiejszych chyba nie należą. To znaczy na pewno nie jest tak, że mm, taka osoba jak ja, która tak nie umie za bardzo grać, sobie łatwo z tym poradzi. Dobra, próbujmy. Pełne skupienie. Okej. Próbujmy może z drugiej strony teraz podwędzić.
Dobra, słuchajcie, ten nasz... No nie, no słuchajcie. Ten nasz robocik nie jest za szybki, więc nie może być tak, że my to startujemy dopiero, gdy się przeciwnik oddala. Wręcz przeciwnie, <laughs> musimy wyczuć moment. I, i zwykle jest to moment, który właśnie on leci w naszą stronę. O, dobra i... Dobra, ale jeszcze, jeszcze... O! Ale fuks teraz. Aj, czekajcie, prawie było dobrze, tylko trzeba się było w bok odbić. No. Naładujmy się energią. No dobra, mogę przejść do wyjścia i chyba tak zrobię. No dobra, trzeci etap. Sprawdzimy sobie w każdym świecie po trochę. O, to już jest trudne, słuchajcie. <laughs> Jestem w miarę bezpieczny, ale... Dobra. Okej. Chyba tu jestem też w miarę bezpieczny. Dobra. U. Dobra. Aj. No i widzicie. No i trzeba zaczynać od nowa. I to jest <laughs> no, trudność dodatkowa niewątpliwie. Dobrze, trzeba tutaj sobie dobrze, dobrze opykać, jak to lata. No i właśnie, teraz już nie mam jetpacka i game over. sto dziewięćdziesiąt pięć punktów w pierwszym świecie. No dobra, sprawdźmy Rika. Rika teraz sobie sprawdzimy. No, przełącz się. Ok. Świat Rika. Mhm. Dobra, po tym czymś mogę lecieć. O, bo tutaj mnie chyba może w tym miejscu skosić to. Dobra, tu jest jakaś taka jakby drabina. Uuu. Ajejejejejejej. No dobra, lećmy do góry. Okej, tu mnie sieknie? Nie, tu mnie raczej nie powinno sieknąć. No dobra.
Dobra, udało się. Puks trochę, ale się udało. Słuchajcie, no. Niewątpliwie fajna gierka. I niewątpliwie trudna gierka, powiem wam. O, tu mnie może sieknąć, czy nie powinien? Dobra. A, bo tam kolce były. Oj, kurczę. Słuchajcie, ale powiem wam, że fajnie, fajna gra. Dobra. Tutaj. Tam są kolce, tu są kolce. No dobra, jeszcze muszę coś zebrać. O! No i zabiłem się, a tam już był otwarty portal. No dobra, słuchajcie, czyli sto osiemdziesiąt pięć w świecie Ricka. Patrzmy, co tam dalej. Classic Planet. No dobra, to pograjmy trochę w Classic Planet. Mhm. Dobra, tu jakieś takie bąbelki zbieram. To dolatuje tutaj. Tu jest kolec. No. Generalnie mogę przelatywać przez sufit. O! Nie dosięgło mnie. No ale co teraz? Teraz musiałbym tam spaść. No i teraz zdążę. O! Zdążyłem. Teraz tutaj, no ale tu już się robi problem, bo mogę przelatywać przez ściany najczęściej, tak jest. Uuu. Ojeju. Ach, słuchajcie, no pewnie jakby trochę potrenował, to może by coś z tego było, ale to tak łatwo nie jest na pewno. Mogę przejść na drugą stronę? Nie, nie mogę. Czyli teraz co tu zrobimy? Idziemy. A, no widzicie. Za pierwszym razem poszło najlepiej jednak, na to wychodzi. Dobra, spróbujmy najpierw tą stronę. No, dobra. Już nic nie spróbujemy rozwiązać. Dobrze. Super, fajna gierka, słuchajcie. Nie dla mnie, ale generalnie bardzo fajna. A co najważniejsza, no nowa, czyli nowa zabawa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Commodorku sześćdziesiąt cztery.
Tam czy to może sięgnąć? Dobra. Dobra, czyli Commodore wiecznie żywy. No to będzie ciężko. A, bo tam nie ma łatwo. Boble, buble. Czyli tu nie mogę przez sufit. A, bo tam jest kolec. No. No widzicie, tu nie mam pomysłu na razie. Na to, co mógłbym tu zrobić. No dobra. O. No dobra, jeszcze trochę mało. To się tak w dół nie da. Dobra, tu sp-, kurczę. Game over. Co tam, był jakiś kolec? Nie widziałem, słuchajcie. No dobra, czyli został nam jeszcze ostatni świat do szybkiego sprawdzenia. Już będziemy mieli pełną jasność, z czym mamy do czynienia, czym to nas Carrion tutaj uraczył. Ale powiem wam, że no, naprawdę zacny tytuł. Jak ktoś ogląda kanał C sześćdziesiąt cztery Portal, no to tam już była od dłuższego czasu mowa. O właśnie, tylko widzicie, teraz nie mam jetpacka. O pracach nad grą. Były nawet tam jakieś pierwsze, pierwsze prace koncepcyjne pokazywane już jakiś czas temu. No właśnie. Widzicie, teraz trochę fuks. No właśnie, to jest to, że się ten jetpack kończy i to nie jest taka prosta sprawa. No i teraz chciałbym tutaj jeszcze to zgarnąć, tak troszkę fartownie. Więc jak tam wlecę, to skończy mi się jetpack i będzie pozamiatane. Czekajcie, bo to by trzeba było... No może teraz. Okej, teraz poczekaj, aż się naładuje. O, no dobra, tylko teraz znowu muszę dolecieć jeszcze tam.
Czyli jeszcze raz tak samo, tylko teraz... O! No dobra, wlatujemy, wlatujemy. Dochodzimy. I lecimy tutaj. Nie no, nie no. Ej, dobra. No, czyli taka no gra <laughs> arkadowa. Trzeba się nauczyć, trzeba sto razy się zabić, żeby dojść do rozwiązania. Tak się zastanawiam, no dla mnie jako dla takiego kiepskiego gracza to raczej byłoby lepiej, gdybym mógł powiedzmy kontynuować sprawę. No, czyli po mm, stracie życia, żebym nie musiał zbierać wszystkiego od nowa, no ale pewnie takich hardkorowych graczy to takie podejście do tematu jest bardziej ambitne. No i na pewno grę trudniej ukończyć, tak? <laughs> Czyli nie ma tak, że po pół godzinie grania będzie sprawa załatwiona. Czekajcie, jak ja to miałem, to było gdzieś tu, lecimy do góry. No, dobra. No, game over. No dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o Robot Jet Action od, od słuchajcie, Carriona. Jeszcze tutaj sobie szybko rzucimy ekran. Możemy grę, jak mówię, pobrać. W tym odcinku, który dziś rano sobie obejrzałem, znalazłem jeszcze jeden link, mianowicie link do akcji na Wspieram To. No i tutaj jest taka, taka inicjatywa wydania książki Historia C sześćdziesiąt cztery piksel po pikselu w języku polskim. To jest jakaś książka, która pojawiła się na rynku brytyjskim. No i no, chyba okazała się dość dużym sukcesem, nawet nie wiem, czy w loadingu raz nie była anonimowa. I tutaj można, słuchajcie, wesprzeć akcję, która ma na celu wydanie tej książki po polsku. No i wychodzi na to, że akcja powinna się udać, ponieważ zebrać, potrzebne było do zebrania siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, jest już sto trzydzieści trzy, więc wydaje się, że jest spora szansa na to, że ta książka się pojawi. Ja tutaj no, wsparłem całą akcję. No i będę czekał gdzieś, tak myślę, do połowy roku na tą książkę. Bardzo jestem ciekaw, szczególnie, że jeszcze mam dostać komiks jakiś, bo wsparłem tu kwotą taką, a nie wiem już w tej chwili którą, ale generalnie mam mieć, czekajcie, już wam gdzieś tu pokażę, o, samą książkę, komiks Niebezpieczny Ryszard Klątwa Amazonii.
Komplet folderów, wydanie specjalne Pixela, no i taki zestaw gadżetów myślę, że otrzymam, jeśli akcja się zakończy sukcesem, a jak mówię, powinna, ponieważ kwota jest w zasadzie już uzbierana, no więc zachęcam również do zerknięcia na tą stronkę. Linki zarówno do kanału C sześćdziesiąt cztery Portal, jak i do strony C sześćdziesiąt cztery Portal, jak i do bezpośredni link do, do miejsca, gdzie można pobrać grę. No i chyba do tego wspieram wrzucę również pod tym odcinkiem. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.